Komuś się nie podoba, niech siedzi w gównie albo niech kręci się w gównie, bo mu ciepło, nie?
Mhm.
Mnie nie interesują fochy klienta, mnie nie interesują jego rozterki. Ja idę po sukces i tyle.
Mhm.
Czasami trafiają do nas bardzo trudne przypadki, nie?
Mhm.
Gdzie jest taka składanka różnego typu programów i bardzo ciężkich rzeczy, gdzie terapeuci łamią sobie zęby na tym wszystkim.
Mhm.
I zabawa polega na tym, że gdybym ja patrzył na tą osobę, że ona ma focha, że ma humory i tak dalej, to bym nic nie zrobił.
Mhm.
Ja wiem, co chcę osiągnąć, wiem, jak to osiągnąć i dążę do tego. Komuś się nie podoba, niech siedzi w gównie albo niech kręci się w gównie, bo mu ciepło, nie?
Mhm.
Jeżeli pracujemy z osobami, my nie przyjmujemy wszystkich do pracy.
Mhm.
My przyjmujemy osoby, które chcą zmian, które są zdeterminowane, żeby tą zmianę uzyskać.
Mhm.
Nieważne, czy są właścicielami firmy, czy menadżerami, to nie ma najmniejszego znaczenia.
Mhm.
Ale jeżeli są zdeterminowane, żeby osiągnąć ten sukces albo wprowadzić duże zmiany, to pracujemy.
Mhm.
Jeżeli nie, niech idą gdzieś indziej.